Nie rób tego, jeśli nie chcesz, aby twoje buty skórzane służyły ci przez kolejne lata. Ten trik pokazał mi mój wujek, który od lat pracuje jako szewc. Buty ze skóry naturalnej, bez odpowiedniej ochrony łatwo chłoną wilgoć, co szybko prowadzi do ich zniszczenia. Jednak mam na to sposób. Do miski dodaj jedną łyżkę szamponu dla dzieci. Jest on delikatny, nie wysusza i pomaga oczyścić powierzchnię bez naruszania struktury. Następnie wlej około 50 ml oliwy z oliwek, która natłuszcza, uelastycznia i chroni przed pękaniem. Dodaj również 50 ml octu. Ocet pomoże zabezpieczyć ją przed wilgocią. Na koniec dodaj kilka kropel olejku lawendowego, który działa antybakteryjnie i pozostawia przyjemny zapach. Całość dokładnie wymieszaj łyżką, aby składniki dobrze się połączyły. Przygotowaną miksturę nałóż równomiernie na buty i dokładnie rozprowadź po całej powierzchni. Pozostaw na 10 minut. Nadmiar zbierz ręcznikiem papierowym. Po kilku minutach sięgnij po wazelinę. Nanieś niewielką ilość patyczkiem do uszu, skupiając się na zagięciach i przesuszonych miejscach. Pozostaw buty na około godzinę, aby skóra mogła wszystko wchłonąć. Na koniec przetrzyj je suchą ściereczką z mikrofibry, aby usunąć resztki i nadać im delikatny połysk. Dzięki tej metodzie zaimpregnujesz buty na wiele kolejnych sezonów.